Jak to dobrze, że jesteśmy na drodze do Jezusa. On ma dla nas słowa nadziei. Jego słowa to jest zawsze dobra nowina. Nawet jeśli stawia nam wymagania, nawet jeśli prowokuje do wyrzutów sumienia, Jezus daje nam dobrą nowinę. Wielu ludzi nie rozumiało Jezusa. Trudno im było zrozumieć, jak to jest, że opłatek i wino przemieniają się w ciało i krew Chrystusa. Wielu ludzi nie wierzyło i nie wierzy, że jest to pokarm, dzięki któremu możemy lepiej żyć, mieć więcej siły, więcej energii, więcej optymizmu, więcej entuzjazmu. I odchodziło. Albo wielu ludziom nie chce się zaprzyjaźniać z Jezusem. Odklejają się od Niego. Łatwiej jest odkleić się od wspólnoty, od duszpasterstwa, odpuścić sobie, niż trwać i być zaangażowanym. Słuchajcie, wszystko to, co jest cenne i wartościowe, musi nas wiele kosztować. No, można kupić byle jakiego laptopa, który posłuży kilka lat, a można kupić świetny sprzęt, dzięki któremu będziemy e, świetnie obsługiwać wszystkie sprawy informatyczne, będziemy nagrywać super filmiki i będziemy wykorzystywać to, na co przeznaczyliśmy grube pieniądze. Nasza wiara, nasze wartości to są bardzo cenne elementy naszej codzienności. Inwestujmy w to. Nie odklejajmy się od Jezusa. Bądźmy zaangażowani. Trwajmy na tej drodze.